Nigdy się nie poznali. Dwóch Niemców z dwóch pokoleń, z odmiennym spojrzeniem.
Ich habe mich bei der Reservistenausbildung für Ungediente bei der Bundeswehr beworben, weil Frieden fällt nicht einfach vom Himmel.
Zgłosiłem się do Bundeswehry. Biorę udział w szkoleniu rezerwistów dla osób, które nie służyły w siłach zbrojnych. Pokój nie spada z nieba.
Frieden muss verteidigt werden.
Pokoju trzeba bronić.
Also ich bin nicht bereit, für mein Land zu kämpfen.
Nie jestem gotów walczyć za swój kraj.
Ich möchte nicht auf Menschen schießen, die ich überhaupt nicht kenne.
Nie chcę strzelać do ludzi, których w ogóle nie znam.
Ja, also das ist ein Teil der Ausrüstung, die ich erhalten habe von der Bundeswehr.
To część wyposażenia, które otrzymałem od Bundeswehry.
Das ich zu Hause.
Na razie przechowuję je w domu. Nie ukończyłem jeszcze szkolenia, dlatego nie chcę go zakładać, nawet dla was na potrzeby materiału.
Da ich jetzt selbst nicht bin und die Ausbildung noch nicht abgeschlossen habe, verwahre ich die. Es ist im Besitz der Bundeswehr.
Czuję, że nie mam jeszcze do tego prawa. Michael przed laty odmówił obowiązkowej jeszcze wtedy w Niemczech służby wojskowej. Decyzję o dobrowolnym wstąpieniu do niemieckiej armii jako rezerwista podjął rok po napaści Rosji na Ukrainę.
Ich glaube, niemand rechnet damit, dass morgen
Nikt chyba nie spodziewa się tego, że jutro do Berlina wjadą rosyjskie czołgi.
Berlin kommen werden.
Chodzi o bezpieczeństwo całej Europy, naszych sąsiadów.
Aber es geht ja auch um die Sicherheit Europas, unserer Nachbarn.
Das heißt, du wärst auch bereit, Polen zu verteidigen im Fall der Fälle.
Czy walczyłbyś z bronią w ręku też o Polskę?
Ja, das
Tak właśnie bym zrobił. Michael zabiera nas w miejsce, w którym czołgi w Berlinie już stoją, tyle że sowieckie w formie pomnika. Stosunek Niemców do czołgów i armii w ostatnich dekadach był zdystansowany po wojnie i niemieckich zbrodniach.
die Deutschen, falls man sowas überhaupt sagen kann, natürlich, muss man immer dazu sagen, eher mit einem freundlichen Desinteresse der Bundeswehr begegnet sind.
Niemcy nieszczególnie interesowali się Bundeswehrą i ja też nie. Zagrożenie po prostu wydawało się mało realne.
Und auch ich.
Und weil man selber der bedrohende Wald war?
A poza tym Niemcy kiedyś sami tymi zagrożeniem byli.
Mit Sicherheit. Ich denke, das spielt eine große Rolle.
Z pewnością chcieliśmy też wreszcie być dobrymi Niemcami.
Ich denke, es spielt eine große Rolle, dass man halt auch ein guter Deutscher sein wollte.
Teraz musimy zrozumieć, że możemy nimi być, jeśli weźmiemy na siebie odpowiedzialność za bezpieczeństwo Europy.
Und ich glaube, was wir jetzt begreifen müssen, ist, dass man ein guter Deutscher sein kann.
Und dieses Publikum war furchtbar besetzt.
Ole Nymoen patrzy na to inaczej. Stał się w Niemczech znany. Niedawno ukazała się jego książka Dlaczego nigdy nie walczyłbym za mój kraj. Prezentowana była też na targach książki w Lipsku.
Ist es so, dass in Deutschland 60% der Befragten in öffentlichen Umfragen sagen, sie würden nicht mit der Waffe in der Hand für Deutschland kämpfen.
W sondażach 60% pytanych osób mówi, że nie walczyłoby z bronią w ręku za Niemcy. Wydaje mi się, że to dość powszechna opinia.
Also es scheint durchaus eine weit verbreitete Meinung zu sein.
Część Niemców jest wierna założeniom pacyfizmu. Powtarzają, więcej broni prowadzi do większej wojny.
Ich würde ja allen Menschen dieser Welt erstmal sagen, hört auf, euch mit eurem Staat gemein zu machen, mit dessen militärischen Zielen und hört auf, euch zu dessen Kanonenfutter zu machen.
Apeluję do wszystkich ludzi na całym świecie, nie utożsamiajcie się z waszymi państwami i ich wojskowymi celami. Nie pozwólcie przerobić się na mięso armatnie. Michael, przyszły żołnierz, wyciągnął zupełnie inne wnioski z wojny Putina.
Aber jetzt auch Redeperson sein.
Prowadzi nas pod ambasadę Rosji.
An
Przed nią dziecięce buciki. Akt oskarżenia.
Hier kommt der Pazifismus an ein Ende.
Tu pacyfizm się kończy.
Viele werden hier als Kriegstreiber beschimpft, wenn sie für die Bundeswehr einstehen wollen, für die Abwehrbereitschaft oder die Verteidigungsfähigkeit Deutschlands oder der NATO oder Europas.
W Niemczech często ludzie, którzy chcą wspierać Bundeswehrę, opowiadają się za zdolnością obronną Niemiec, NATO czy Europy, nazywani są podżegaczami wojennymi.
Aber wenn es einen Kriegstreiber gibt, dann kann es keinerlei historischen Zweifel geben, dass dieses Gebäude für diesen Kriegstreiber steht.
Ale jeśli ktokolwiek jest tu podżegaczem wojennym, to nigdy nie powinno być wątpliwości, że to ten budynek jest jego symbolem.
Das ist ein Schandfleck, was anderes ist es nicht.
To nic innego jak hańba.